Cześć, cześć, witam was w kolejnym odcinku. Nagrywam to już któryś raz, bo albo nie wyszło, albo ten. I tak, co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj znowu gram sam. Jestem na randomowej grze. I dzisiaj będziemy sprawdzać, ile osób skapnie się, że fejkujemy taski. Sprawdźmy to po prostu. Więc tak, na początku pójdziemy zrobić coś downloada. Pierwsza runda. Zrobimy downloada. I idziemy sobie po prostu. Naprawdę nikt się nie szczaił? Nikt w ogóle nie poszedł? Karta już zrobiliśmy. Naprawdę się nikt się nie szczaił. What? Ej, Gelatis też tak robi jak ja. I zrobiony. Dobra, lecimy dalej. Robimy taski szybciutko. Dobra. Pytam się gdzie. Na luzie. Zobaczymy, czy ktoś się w ogóle szczaił. Navigation. Ja nie wiem, kto. W ogóle udajemy dzisiaj impostora. Udajemy dzisiaj wciula impostora. Po prostu. Taka będzie zabawa. Zobaczymy, ile osób się w ogóle skapnie. Ja już bym się na pewno, jakbym był na ich miejscu, bym myślał, że to ja jestem po prostu, bo impostor zazwyczaj pyta się skip szybciutko. Taski też w ogóle nie wiem, jak oni się nie skapnęli. Wciula nie wiem. Zresztą, o, to będzie już bardziej podejrzany skip. To już będzie wciula podejrzane. Pewnie jest A i pewnie jest Nata. Chociaż nie. A pewnie jest tylko. Tak sądzę. Dobra, polecieli. I teraz tak, jakieś zadanie muszę szybko. Idziemy sobie tutaj. I właśnie, ciekawe, czy się skapnie, że ja już robiłem tam, uploadowałem, a nikt się nie skapnie pewnie. Dobra, zrobiliśmy taska. Tutaj zrobiliśmy taska. Chciałbym, żeby ktoś to widział jednak, jak te taski robimy. Może ktoś się skapnął na nas. Chcę sprawdzić, ile osób się skapnie, czy w ogóle ktoś się skapnie. Szczerze to nie wiem. Ja bym się skapnął szczerze. Dobra, skip, po prostu piszemy skip. Dajemy dzisiaj impostora po prostu. I tak w ogóle nie wiem, o co w ogóle chodzi. Nikt, nie wiem, to są jakieś upośledzeni. Ja nie chcę obrażać, ale naprawdę, no.
Nie wiem, o co chodzi. Nikt się nie szczaił, że to ja, bo nawet nie mam podejrzeń. Jakby tak rundy wyglądały, że ja se chodzę i to fejkuję taski z ekipą. Tylko oni to są przebiegli strasznie. Ci tutaj to lecą po prostu jak... Ja pójdę z kimś. Będę za kimś chodził cały czas. Oni tu patrzą. Dobra, XX, chodź. Chodź. Gdzie pójdziesz? Idę za tobą. Pyk. Zrobiłem. Nie domyślał się naprawdę nikt, że fejkuje taski. Oj, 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 ciało. O nie, teraz w ogóle nie będę podejrzany. Nie, już nie będę pisał do czarnego, to nie szansa. Dobra, wchodzimy. Po pierwsze, tak, nikt się nie szczaił. No, tu wejdziemy sobie. Dobra, wbijamy ile ma na nagrania. W ogóle nie wiem, o co chodzi. Ale ludzie się nie szczajają. Nie wiem, ja bym się szczaił na bank. Dobra, start. Gram na jednego impostora, żeby mieć większe szanse, że nie będę, bo wolę nie być dzisiaj. Chcę sobie po prostu sprawdzać jakby ludzie jak działają. Boże, jak działają, to tak dziwnie brzmi. Nie wiem, jak mają dobrą pamięć czy coś, po prostu chcę to sprawdzić, żeby był film. I taki fajny tytuł, wiecie, udaje impostora. I na miniaturce fejkuje taski. Nikt się nie szczaił. O, na przykład taka mała kropeczka, nikt się nie szczaił. Dobra, jest crewmate znowu, więc kozacko. Znowu zaczniemy sobie od tego, że jest tu ktoś? Dobra, od razu chodź tutaj, no. Nikt do admina, no nie, to już nie damy rady na pewno. Tutaj ładnie sfejkować, ale dobra, jest tutaj. Dobra. Pink na moich oczach, a ja lecę, pa. Dobra, wychodzimy, żeby sobie tam zagłosowali na Pinka i szukamy dalej, no bo jak ja zagłosuję od razu na impostora, to będzie, w ogóle nie będę podejrzany, wiecie, o co chodzi. A teraz lecimy dalej. Też nie wyszło, bo nikt... Chcę, żeby ktoś poszedł do admina od razu, żebym ja zaczął tam, wiecie, uploada fejkować. Bo wtedy może się ktoś szczaić. No Wojan, patrzcie. <laughs> Dobra. Więc lecimy od razu do admina. O, patrzcie, ja już tu jestem. Dobra, i tutaj uploada robimy. No i nikt znowu nie poszedł, naprawdę. O, tu ktoś poszedł. Więc ja robię sobie uploada od razu. Nie szczai się.
Któryś raz już robię ten taska tego. Będę to przy nim bardzo długo. Naprawdę nikt się nie szczaił. Dobra, skończyłem. Poszedł zgłosić? Naprawdę długo robiłem tego taska. Bo nie, czekaj, to zrobię. A nikt nie patrzy teraz, dobra. Zobaczę, że przyjdzie zaraz. Porobię chwilę tego taska. Dobra, pójdźmy. Udajmy, że już zrobiliśmy. Dobra, musimy teraz... Pasta tutaj patrzy. Dobra. Naprawdę nikt się nie szczaił. To naprawdę upośledzeni ludzie są chyba. Dobra, gdzie ciało od razu? Chyba naprawdę będzie napis, że nikt się nie szczaił. Bo nikt się nie szczaił. Ja lower i taski robię. Udajmy, no tak powiedzmy, ja lower. Enigma. Ja i zielony czyści. Dobra. Dorobimy tak. Skip. Po prostu skipnijmy sobie. Dobra, skipujemy. Może mi się ten, myślałem, że jestem ten pomarańczowy, ale jestem żółty. Nikt się naprawdę nie szczaił. Boże. Jestem załamany trochę. Wiecie, że nikt się naprawdę nie szczaił. Po pierwsze robiłem od razu uploada na początku rundy. Robiłem strasznie długo uploada jeszcze. Na pewno ten. Idę znowu zrobię uploada. Czy ktoś się szczai? Nie wiem. Szczerze nie wiem, czy ktoś się szczai. Już się ruszymy, żeby być wcześniej. Dobra, idziemy tutaj. I robimy uploada znowu. Dobra, znowu uploada i zobaczymy. Ona teraz odejdzie i ja tu będę dalej stał. Czy zauważy to, że ja fejkuję? Bo chyba, że ona jest impostorem. Też fejkuje. Czekasz, ja odejdę. Patrzę, że ja dalej stoję przy tym. Dalej to stoję. Dalej to sobie zrobiłem. Zrobiłem tutaj. Zrobiłem tu taska. Nikt się nie szczaja po prostu. Chyba, że ona poszła, ale wątpię, żeby poszła. Tu nikogo nie ma.
Jakie ciało? Ja nie widziałem żadnego ciała. Spoko, dobra. Możecie też mówić, że ja psuję im grę, ale... Tak to wygląda gra, jak się gra z nieznajomymi. I ja znowu tu pójdę. Zrobię taska. Dobra. Gdzie? Jak się nikt nie szczai, to jest smutno mi po prostu z ludzi. Naprawdę. Chociaż miły by tytuł, by nikt się nie szczaił, więc niech się nie szczają, bo będzie fajny tytuł. Coś czuję, że nie wiem, kto jest skip. Skipnijmy lepiej, no. Dobra, skipujmy szybko. Nie wiem, w ogóle nie ogarniam ludzi. Jak mogą być w ogóle niepodejrzani tak? Nie podejrzewać nikogo. To jest dziwne. Ja bym od razu już wystrzelił połowę tej rakiety. Boże, jak to mogę nazwać? Czekajcie, ktoś na Discordzie to pisał jeszcze mi. Zobaczę, o Boże, ile tu pisało i osób. Boże. Pamiętajcie, wbijajcie na mojego Discordia. Skipnęli? Jeszcze nie skipnęli. Boże, co tu się dzieje teraz? Dobra, dobra, lecimy dalej. I po raz kolejny idziemy zrobić uploada. Wiesz, ja robię tego taska już 30 razy po prostu. On to widział na bank, on to widział. Na miniaturkę będzie zdjęcie. On idzie za mną, nie idź za mną. Nie chcę umierać teraz, wiesz. Jeszcze raz zrobię tego uploada. Dobra, już nie robię, bo będzie za bardzo podejrzane to. No już będzie naprawdę, będą wiedzieć, że ja nie jestem. Ale spoko. Ach Boże, kolejne ciało. Gdzie? Skip? Czy co? Czy co?
Zaraz skipnijmy po prostu. Nie, ja robię tego taska już 30 razy, po prostu nikt się nie skapnął. Co rundę do niego chodzę. Co rundę robię uploada. Naprawdę. Ja sobie potem policzę, ile tego taska robiłem i wiecie, taki clickbaitowy napis, nikt się nie skapnął, albo wiecie, robiłem na przykład 7 razy, bo na 8 razie się skapnęli. I gdzie oczywiście idę tutaj. Robić uploada. Bo na miniaturkę będzie zdjęcie. Czekajcie, o takie, o, będzie lepsze. Żeby trochę dalej ten stał jeszcze, ale okej, o, a nie na miniaturkę, tylko jeszcze myszkę bym zabrał. No dobra, lecimy. Dobra, idziemy szybko. Nie wiem, jakby czemu nie mogło się skapnąć. Naprawdę nie. Nie dobijajcie mnie. Naprawdę. I to się dzieje na serio, to nie jest ustawiony film. No, dosłownie przed chwilą robiłem tego taska. Potem znowu tam przyszedłem. I po prostu nic. Znowu zacząłem robić taska. Nikt się nie skapnął. Ogólnie też mam pomysł już dwa na filmy. Na takie właśnie singleplayerowe. Czyli wiecie, robię zagrywki 200 IQ, robię zagrywki 10 IQ, po prostu takie tam klik, bardzo ten clickbaitowe, żeby łapkowali. Dobra, nie robię zadań w ogóle. Chcę, żeby po prostu jakby, no wiecie, dojść do tego, żeby doszli. Skip. Skip. Skipnijmy. Dobra, już zagłoszuję na różowego. Bo już nie ma sensu tego ciągnąć po prostu. I tak mam 14 minut nagrania. Nikt się nie skapnął, Boże. Ojajaj, wiecie co, ja wyjdę stąd, bo z takimi ludźmi też smutno jest grać, szczerze powiem.
Dobra, oni zaczynają, to wychodzę też. No powiem tak, trochę jestem załamany IQ ludzi. Mogliby w sumie mniej grać w gry, znaczy co ja mówię w sumie. Mogliby, nie wiem, obejrzeć jakiś test IQ czy coś, nie wiem, trochę sobie podszkolić się w tym, bo żeby tego nie zauważyć, to trzeba być po prostu upośledzonym chyba. Już na początku rundy można mnie wytypować, że poszedłem na początku rundy zrobić od razu uploading. Nie mam kolorku, to będę różowy dalej. Tak napiszę im jeszcze, żeby, nie wiem, pomóc im trochę, naprawdę, żeby im pomóc. Ale nie wiem, czy to się uda. Nie wiem, czy to się w ogóle uda, żebym ja im pomogę. Dobra, zrobiliśmy taska. Nie wiem, czy... O, to... O nie, jak to zaczniemy robić, to po prostu już jak tego nie zgadną, to jeszcze będą szli, więc będę to robił. Nie no, chyba wiedzą już, że to ja. No to już ktoś chyba wentował, to nie chcę się już tam siedzieć szczerze. Wiecie co, wezmę na dwóch impostorów, ponieważ wtedy będę miał, wiecie, większe szanse, że po prostu dłużej zagramy. Bo jak wywalę jednego, to i tak dalej będzie gra trwać, jakby wiecie. W sumie to bym najchętniej na Mira Huku zagrał. Ale dobra, już mogę zagrać na Polus i The Skirt. Dobra, dowaliło mnie, jestem. Najlepszy w fejkowaniu. Fejowaniu. Fejkowaniu. Fejkowaniu. Dobra. Dobra, startujcie już, bo chcę im trochę pomóc, bo wiem, że niektóre łebki mogą być upośledzone. Po prostu nie dawać sobie rady w świecie.
Dobra, widzimy, że trafiliśmy na osobniki, które są mądre po prostu i na pewno rozgryzą nas teraz. Na pewno rozgryzą. Ostatnia to jest runda, którą będziemy grać. I tak, zobaczmy, czy mi się uda. W ogóle dzisiaj grafik wrócił, więc jestem zadowolony. Crewmate, tak, dobra. Całe jesteśmy, udało się. Cały czas, dobra. Na początku idziemy od razu tutaj. Nikt. Mhm. Nie. Może O2 będziemy naprawiać. Nikt. Nie, poszedł chyba żółty. Dobra, idziemy naprawić superaktor na spokojnie. Nie ma co się stresować. Naprawmy ten reaktor. Dobra, chwilę go zrobiłem, już go zrobiłem. Dobra. Nikt się nie skapnie. O, pójdę Medbaya sfejkować. Nikt, naprawdę. Nie wiem, czy to są taski włączone, czy nie. Ale pójdę strzelać. Dobra, oni tu strzelają, są włączone? Włączone są taski, dobra, niestety. Dobra. Tu chwilę postoję i już odchodzę. Dobra, znowu zrobimy tego taska. Man, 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 man. Spoko, dobra. Słuchajcie, to było na tyle w tym odcinku. Myślę, że mógłby się ktoś skapnąć, ale nie zdążyli, więc tak. To było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych, pa. Piszcie propozycje na takie odcinki. Jeśli chcielibyście zobaczyć więcej takich odcinków, gdzie po prostu sprawdzam IQ innych graczy albo coś takiego, piszcie po prostu, ja zapewne taki nagram, jak nie będę miał czasu. Dobra, do zobaczenia w kolejnych filmach, pa, pa.